Kolejnym rodzajem są albergi prywatne, czyli już bardziej takie hostele i hotele, w których ceny za nocleg są wyższe z racji tego, że często znajdziecie tam bardziej prywatne pokoje, ale oczywiście są też takie albergi prywatne z wieloosobowymi dormitoriami. Tutaj, jeżeli możecie sobie pozwolić na taką wyższą opłatę, to na pewno komfort w takim jedno-dwuosobowym pokoju będzie o wiele większy niż w wieloosobowej sali. No i też na pewno szybciej, lepiej podładujecie swoje baterie do dalszej drogi. W albergach prywatnych możecie też rezerwować noclegi z wyprzedzeniem, także przed wyjazdem możecie już sobie zaplanować całą trasę, zarezerwować noclegi i e, ruszać bez obaw, że zabraknie dla Was miejsca, co może zdarzyć się w przypadku alberg Donativo czy Municipal. Jest tam ograniczona liczba miejsc, liczba łóżek, więc e, niestety panuje taka zasada, kto pierwszy, ten lepszy, co powoduje moim zdaniem taką niezdrową presję wśród pielgrzymów. Zamiast spokojnie cieszyć się tą pielgrzymką i oddać jakimś rozmyślaniom, po prostu byciem tu i teraz, to wielu z nich zamartwia się, czy zdążą przed innymi, czy będą mieli gdzie spać i tak dalej. Oczywiście ten strach, lęk jest jak najbardziej uzasadniony, bo nie jest to przyjemne znaleźć się w takiej sytuacji, że hospitalero mówi, nie ma tutaj już wolnych miejsc. Sam się parokrotnie znalazłem w takiej sytuacji, natomiast wyznaję taki styl pielgrzymowania, żeby się tym nie martwić na zapas, tylko rzeczywiście korzystać z tej drogi, być tu i teraz. A jeżeli spotka mnie taka sytuacja, że w danym miejscu już nie będzie żadnej, żadnego wolnego łóżka, no to albo pójdę dalej, albo będę się martwił wtedy, co zrobić. Na szczęście są właśnie te inne możliwości, jak prywatne albergi, ale często też Pan Bóg stawia na naszej drodze pomocnych ludzi i uwierzcie mi, nie zostawi was samych w takiej sytuacji. A nawet jeżeli się zdarzy, że już, nie wiem, nie będziecie mieli gdzie spać i będziecie się musieli schować przy jakimś kościółku, kapliczce, bądź spędzić noc pod chmurką, to ja głęboko wierzę, że, że taka sytuacja ma mnie czegoś nauczyć, ma mi coś pokazać. I może nie zauważę tego od razu, ale po jakimś czasie odkryję jakąś prawdę o sobie samym.